Witam serdecznie wszystkich miłośników kanału Tajemity. Wśród setek miejsc, które swoją historią przerażają ludzi, jest pewna wyspa, która nagromadziła gigantyczną wręcz ilość negatywnej energii. Aż dziw bierze, że wśród białych magów nie powstała organizacja, która potrafiłaby takie miejsca oczyścić, chyba że po prostu ich się nie da oczyścić. Drodzy widzowie i słuchacze, bo jak się okazuje, jesteśmy słuchani przez podróżników i kierowców, dzisiaj opowiemy wam o najbardziej nawiedzonej wyspie na Ziemi. Nie ma takiej drugiej. To Poveglia. Poveglia to mała wyspa położona u wybrzeży północnych Włoch. Między Wenecją a Lido w Lagunie Weneckiej. Jest uważana za najbardziej nawiedzoną wyspę na Ziemi, a nawet najbardziej nawiedzone miejsce na świecie. Mały kanał dzieli wyspę na dwie odrębne części, nadając jej niepowtarzalny, w miarę urokliwy kształt. Bezludna wyspa Poveglia znana jest jako jedno z najbardziej anomalnych miejsc, które można odwiedzać choćby w czasie urlopowym, ale nie doradzamy tego, bowiem jest to nielegalne. Wśród ludzi światłych panuje przekonanie, że obecne zło zawsze coś po sobie zostawia, zgodnie z przysłowiem, że wejście w błoto zostawia swój ślad. Kiedy większość ludzi zaczyna planować wycieczkę do tej słynnej części świata, przychodzą na myśl obrazy romantycznych chodników, renesansowej sztuki i starożytnych architektur, ale akurat ta nawiedzona wyspa na ogół nie zajmuje miejsca na niczyjej liście atrakcji, którą trzeba zobaczyć. Zresztą trudno tutaj mówić o atrakcji, chyba że ktoś uwielbia mieć nerwy na końcu słabego postronka. Ale niektórzy odwiedzający wciąż są ciekawi małej, niesławnej włoskiej wyspy, która kiedyś służyła jako stacja kwarantanny, dosłownie wysypisko ofiar czarnej zarazy, a ostatnio jako miejsce, gdzie funkcjonował szpital psychiatryczny. W sumie jest to idealne miejsce na horror i to niezmyślony, ale prawdziwy. Przez lata ta maleńka wyspa była świadkiem niezliczonej liczby tragedii na swoich wybrzeżach, dzięki którym zasłużyła na swój upiorny przydomek. Dziś wyspa Poveglia pozostaje jednym z najbardziej nawiedzonych miejsc we Włoszech, które stoi całkowicie opuszczone jako rozpadająca się kolekcja opuszczonych budynków porośniętych chwastami, zaledwie dwie mile od błyszczących pałaców Canal Grande. Pomimo faktu, że odwiedzanie Povelii jest nielegalne, poszukiwacze mocnych wrażeń nadal uważają, że to miejsce jest super atrakcyjne, choć przerażające. Jednak każdy, kto miał okazję postawić nogę na wyspie, opuścił ją bez absolutnie żadnego pragnienia powrotu.
Mówi się, że każde tragiczne wydarzenie, które wydarzyło się w jej historii, wciąż nawiedza tę samotną wyspę, a atmosfera czegoś tragicznego, smutnego i prawie namacalnego spowija całą wyspę. Są ludzie, którzy wyruszyli z zamiarem nielegalnego wejścia na wyspę i zawrócili. Nie byli to turyści, lecz badacze, którzy w swojej historii byli w różnych przerażających miejscach. Kiedy dopływali do wyspy, atmosfera gęstniała niczym przerażający żur. Ci, którzy znają się na działaniach takich sił, dzięki wiedzy ezoterycznej, co jest niezbędne i wręcz nawet wymagane w takich wypadkach, od razu wyczuli sygnał: nie wchodź tutaj. Cofając się tysiące lat wstecz, w okresie Cesarstwa Rzymskiego, wyspa Poveglia była początkowo wykorzystywana jako miejsce zamieszkania ofiar zarazy i trądu, a jej nazwa po raz pierwszy pojawiła się w zapisach historycznych w czterysta dwudziestym pierwszym roku, kiedy ludzie z Padwy i Este uciekli tam przed barbarzyńską inwazją. W dziewiątym wieku populacja wyspy zaczęła rosnąć, a w następnych stuleciach jej znaczenie stale rosło. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym dziewiątym roku Wenecja została zaatakowana przez flotę genueńską, która doprowadziła mieszkańców Povegli do przeniesienia się na Giudecca. Wyspa pozostała nietknięta przez kolejne stulecia, aż do roku tysiąc pięćset dwudziestego siódmego, kiedy to Doge ofiarował wyspę Kamedułom, którzy odrzucili ofertę. Nie wiadomo, co nimi kierowało, ale zazwyczaj nie odmawia się, kiedy ktoś ofiaruje ci w prezencie wyspę i to na własność. W połowie siedemnastego wieku rząd wenecki zbudował pięć ośmiokątnych fortów, aby chronić i kontrolować wejścia do laguny, a ośmiokąt Poveglia jest jednym z czterech, które do tej pory przetrwały. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku wyspa przeszła pod jurysdykcję Urzędu Zdrowia Publicznego i stała się punktem kontrolnym, stacją kwarantanny dla wszystkich towarów i osób przybywających i wypływających z Wenecji statkiem w celu ochrony reszty kraju przed zarazą i innymi chorobami zakaźnymi. Był to czas, kiedy zaraza powróciła i zabiła prawie dwie trzecie ludności Europy. W tym okropnym okresie w Wenecji obowiązywały najsurowsze przepisy sanitarne. Rząd wymagał od wszystkich kupców, aby mieszkali na Povegli przez czterdzieści dni, zanim Wenecja wpuści ich do miasta. Ostatecznie w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku na dwóch statkach wybuchła zaraza, w wyniku czego wyspa została przekształcona w tymczasową izbę izolacyjną dla chorych.
Ludzie, którzy umierali na wyspie, byli na niej chowani. W ciągu kilku lat zwłoki szybko zaczęły się przeludniać na wyspie, a tysiące wrzucono do dużych, wspólnych grobów. W wielu przypadkach ciała zostały spalone. Niektóre nadmiernie ostrożne społeczności włoskie przyjęły nawet zwyczaj odsyłania każdego, kto wykazywał najmniejsze oznaki choroby, na wyspę. Wielu z tych ludzi w rzeczywistości wcale nie było zarażonych zarazą i dosłownie zaciągano ich bez ich zgody do Povegli i porzucano na stosach gnijących zwłok. Wyspa stała się stałym szpitalem izolacyjnym Lazaretto w tysiąc osiemset piątym roku pod rządami Napoleona Bonaparte, który zniszczył również stary dwunastowieczny kościół San Vitale, a pozostałość starej dzwonnicy została przekształcona w latarnię morską. Jest to najbardziej widoczna, a także jedna z najstarszych budowli na wyspie, będąca wizytówką tego historycznego miejsca. Lazaretto zostało zamknięte w tysiąc osiemset czternastym roku. Ale mamy dwudziesty wiek. Wyspa została ponownie wykorzystana jako stacja kwarantanny, ale w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku istniejące budynki zostały przekształcone w azyl dla psychicznie chorych i opieki długoterminowej. W sumie była to bardzo dziwna i podejrzana decyzja. Rzeczywistość tam jednak była zupełnie inna, ponieważ pacjenci z zaburzeniami psychicznymi na wyspie nie tylko wzbogacili legendę o tym, że jest to miejsce, którego należy unikać. Izolacja i prywatność oferowane przez wyspę pozwoliły naukowcom i lekarzom o złej reputacji robić to, co im się żywnie podobało wobec swoich pacjentów. Raporty o szeroko rozpowszechnionych nadużyciach i diabelskich eksperymentach zaczęły napływać z powrotem na kontynent, przynosząc ze sobą krzyki uwięzionych tam torturowanych dusz. Wśród wielu ludzi zainteresowanych tematem mówiło się o tym, że wyspa to przyczółek piekła. Legendy Povegli opowiadają o wyjątkowo obłąkanym lekarzu, którego znane eksperymenty na pacjentach wciąż szokują, gdy się je opowiada dzisiaj. Na przykład wierzył, że lobotomia, psychochirurgia polegająca na przecięciu połączeń w mózgu, jest świetnym sposobem leczenia chorób psychicznych, dlatego przeprowadzał lobotomię u wielu pacjentów, zwykle wbrew ich woli. Można powiedzieć, że hurtowo. Procedury były potwornie niegodziwe i bolesne. Używał młotków, dłut i wierteł bez znieczulenia i troski o warunki sanitarne. Podobno najmroczniejsze eksperymenty zachował dla specjalnych, wybranych pacjentów, których zabierał na szpitalną dzwonnicę. Ci, co byli na wyspie, mówią, że cokolwiek tam robił ten zdziczały lekarz, krzyki torturowanych wciąż słychać na całej wyspie.
Zgodnie z historią lekarz zaczął cierpieć własne psychiczne tortury i ścigało go mnóstwo duchów wyspy. W końcu stracił rozum, wspiął się na szczyt dzwonnicy i rzucił się w dół na spotkanie ze śmiercią. Chociaż istnieją różne relacje o jego śmierci, niektórzy twierdzą, że mógł zostać popchnięty przez rozgniewanego ducha wyspy lub przez niektórych jego wściekłych pacjentów. Podobno pielęgniarka była świadkiem jego upadku, twierdząc, że początkowo jeszcze żył, ale z ziemi wyłoniła się upiorna mgła i udusiła go na śmierć. Jednak niektórzy rozwijają legendę i twierdzą, że lekarz został schwytany jeszcze żywy przez niektórych swoich pacjentów po lobotomii i zamurowany w ścianie dzwonnicy. Inne wersje przekazują, że pacjenci umieścili go w jednej ze ścian wieży po jego śmierci. Jakimś cudem szpital psychiatryczny pozostawał otwarty aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Wydawałoby się, że wszelkie bestialstwa zakończyła druga wojna światowa, ale to tylko pobożne życzenia. W latach sześćdziesiątych na wyspie przez kilka lat mieszkali także starzy bezdomni ludzie. Następnie wyspa została całkowicie opuszczona i była wykorzystywana wyłącznie do celów rolniczych, zwłaszcza do zbioru winogron, które rosły ciągnąc soki i minerały z użyźnionej ludzkimi ciałami gleby. W tym przerażającym miejscu nadal znajdują się kwitnące winnice. Prawie jedynymi ludźmi, którzy odważą się obecnie wejść na wyspę, są ci, którzy udają się na sezonowe zbiory owoców. Kiedy przebadano glebę w odpowiednich laboratoriach, okazało się, że ponad pięćdziesiąt procent gleby na wyspie składa się z ludzkiego popiołu. I pomyśleć, że z takich winogron wyrabia się wino, które trafia do całej Europy. Kto wie, może i trafiło na nasze stoły. Przerażające. Wiele lat po zamknięciu szpitala psychiatrycznego na wyspie Poveglia pewna rodzina zdecydowała się kupić wyspę, zamierzając zbudować tam prywatny dom wakacyjny. Przybyli i zaklimatyzowali się pierwszego dnia podekscytowani rozpoczęciem nowej przygody. Ale już pierwszej nocy spotkało ich tak dużo nierealnych okropności, że w ciągu kilku godzin rodzina uciekła i nigdy już nie wróciła. Zgłosili na policji, że twarz ich córki została prawie oszpecona przez jakiegoś wściekłego mieszkańca wyspy. Wielu wierzy, że setki tysięcy udręczonych dusz nadal pozostają uwięzione na wyspie Poveglia. Od masowego napływu ofiar zarazy, które zostały zmuszone do pozostania na wyspie, do tych, którzy byli torturowani w szpitalu psychiatrycznym, który kiedyś tam funkcjonował. Poczucie smutku i cierpienia przenika z wyspy do dzisiaj. Mówiono nawet, że wciąż można tam usłyszeć krzyki pacjentów.
Odwiedzający szpital w ostatnich latach jego działalności, a także nielegalni goście od tego czasu zgłaszali wstrząsające zjawiska paranormalne wewnątrz budynków i na jego terenie. Jedną z rzeczy, o których mówili odwiedzający, jest wrażenie bycia obserwowanym. Niektórzy nielegalni turyści donoszą, że widzieli cienie na ścianach poruszające się wraz z nimi podczas eksploracji niszczejącego obiektu. Inni donoszą, że byli drapani i popychani przez niewidzialne siły. Mówi się nawet, że niektóre istoty wpychają gości w ściany lub ściągają ich korytarzami w przerażające, nieznane miejsca. Niektórzy z odwiedzających twierdzili nawet, że po wejściu do opuszczonych budynków azylu mieli silne poczucie lęku, po czym rozlegał się głęboki głos, który ostrzegał: natychmiast wyjdź i nie wracaj. Goście natychmiast wykonali polecenie. Nawet miejscowi do dzisiaj twierdzą, że duch doktora wciąż przebywa w wieży i pozostanie tam na zawsze, a w spokojną noc, jeśli dobrze się wsłuchać, można usłyszeć, jak dzwoni dzwon w wieży. Co dziwne, zwęglone ludzkie kości wciąż są wrzucane na brzeg Poveglii i nie jest to zaskoczeniem dla tej małej wyspy, na której przez lata spalono i pochowano ponad sto tysięcy ofiar zarazy i pacjentów umysłowo chorych. Miejscowi rybacy omijają wyspę szerokim łukiem w obawie przed złapaniem w sieć wypolerowanych przez fale kości swoich przodków. W dwa tysiące czternastym roku państwo włoskie sprzedało na aukcji dziewięćdziesięciodziewięcioletnią dzierżawę Poveglii, która pozostanie własnością państwa, aby zwiększyć dochody, mając nadzieję, że kupujący przebuduje szpital na luksusowy hotel. Najwyższą ofertę złożył włoski biznesmen Luigi Brugnaro. Ale umowa najmu nie została podjęta, ponieważ uznano, że jego projekt nie spełnia wszystkich warunków. Oczywiście to oficjalna wersja, bo nieoficjalna mówi o wizycie Brugnara na wyspie, skąd uciekał w panice do cna przerażony, oganiając się rękami od niewidzialnych demonów. Nasza rada. Kiedy ktoś z naszych widzów się na tą wyspę wybierze, nie zabierajcie z niej żadnej pamiątki, nawet najdrobniejszego kamyczka, nic, co mogłoby was łączyć z tą przeklętą wyspą.